Wchodzę do akcji. Pożyczam.
Mamy to! Też by mi się przydała taka walizka z kasą.
Weź pożyczkę.
Ta, pstryk tej mam.
Stary, nie pstrykaj, tylko klikaj. Ogarnij pożyczkę przez apkę.
Tu? Teraz?
No jak chcesz, możesz też skoczyć do banku.
W P K O Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie. Pożyczka gotówkowa R R S O jedenaście pięćdziesiąt siedem procent.
Cierpisz na hemoroidy? Sięgnij po Hemorol. Sprawdzony lek, który pomógł już milionom Polaków.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Hemorol. Sprawdzony lek na hemoroidy.
Trenować możesz wszędzie, bo cały świat to siłownia. Ćwicz gdzie chcesz, a wysokobiałkowy Bakoma Men zapewni Ci proteiny dla Twoich mięśni. Bakoma Men. Konkretna porcja białka i nowość Bakoma Men skyr do picia.
Niebezpieczne strony mają to do siebie, że nie wyglądają na niebezpieczne. Wbudowana ochrona przed phishingiem. Wybierz Chrome.
Łagodna i słodka. Latte macchiato. A teraz na poważnie.
Intenso.
Nie, jest cool. Mrożona. Słodko. Pa!
Nespresso. What else?
Pani doktor, ja już boję się myć zęby. Za każdym razem podrażnione dziąsła i krew na szczoteczce.
To mogą być początki paradontozy. Polecam pastę Lacalut Active Ale Plus o wyższej zawartości składników aktywnych. Chroni przed krwawieniem dziąseł, paradontozą i wzmacnia szkliwo. Obserwuję bardzo dobre efekty u moich pacjentów, a to ważna rekomendacja. Pasta dostępna tylko w aptece. Lacalut Active Plus. Zaufaj mu tak, jak dziewięćdziesiąt pięć procent pacjentów.
Włosi tworzą, a nie wytwarzają. Nowa Alfa Romeo Stelvio Tributo Italiano w leasingu sto jeden procent.
Mamy swobodny strój, to pogadajmy o nietrzymaniu moczu. Wkładki Tena Men zaprojektowano dla mężczyzn. Dyskretnie dopasowują się do mojej bielizny. Nic nie widać. Chronią jak Tena i po temacie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Biegiem do łazienki, tylko kilka kropli. I to samo w nocy. Człowiek stoi, stoi, spać nie może. Ta prostata mnie wykańcza.
Czujesz częste parcie na pęcherz? Weź tabletki na prostatę Duomen Prostatum. Składniki Duomen wspomagają właściwą częstotliwość oddawania moczu zarówno w dzień, jak i w nocy, wspierając spokojny sen. Duomen Prostatum. Prosto i po męsku.
Plan filmowy, sesja zdjęciowa, wywiad i jeszcze fryzjer. A gdzie rozrywka, czas dla siebie?
Z super szybkim światłowodem od Play z Netflix w pakiecie od pięćdziesięciu złotych miesięcznie. Będzie czas na obowiązki i rozrywkę.
Muszę się temu przyjrzeć. Ciekawe, kto ją czesze.
Ważne, że jej nie tnę.
To najważniejsze mam z głowy.
Teraz w Play dokup super szybki światłowód w pakiecie z Netflix już od pięćdziesięciu złotych miesięcznie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Ból gardła, drapanie, trudności w przełykaniu. Przyczyna? Bakterie lub wirusy. Jeśli nie wiesz, czy masz infekcję wirusową czy bakteryjną, sięgnij po Septinum Silver. Septinum z nanosrebrem Axonite pomaga zwalczyć i wirusy, i bakterie, co potwierdzają badania naukowe. Dodatkowo dzięki zawartości porostu powleka gardło, łagodzi podrażnienia i drapanie. Septinum Silver. Ekspert od gardłowych spraw.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Deluxe wzbogaca smakiem wyjątkowe chwile. W Lidlu czeka na Ciebie ponad sto produktów wyselekcjonowanych po prostu Deluxe i dostępnych aż do Wielkanocy. Spróbuj wybornych słodkości, na przykład makaroników Deluxe sto czterdzieści cztery gramy już za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć oraz babek z wyśmienitą belgijską czekoladą już za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Odkryj także szeroki wybór wytrawnych serów z różnych zakątków Europy już od ośmiu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Deluxe wzbogaca smakiem.
If you take the time to make the stars align, they might never know what you started, taking everything but your heart can't see. Just take a step and you can be the hero in your
Odkryj rok nowości Skody. Skoda.
Grześki cenią twoje grzeszki. Bez znaczenia, czy lubisz czasem coś zmalować, czy zmieniać i niczego nie żałować. Wszystkie twoje grzeszki są na wagę złota. Wygraj złoto w loterii Grześki. Każdy ma swoje grzeszki. Yy, grześki.
Faktem jest, że Pyralgina ma zarejestrowane wskazanie na silny ból, dlatego warto mieć ją w pogotowiu. Pyralgina. Numer jeden na silny ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Okej, stop.
Wyprodukowany w Polsce nowy Fiat sześćset. Teraz od siedmiuset sześćdziesięciu złotych netto miesięcznie. Dostępny w wersji hybrydowej i elektrycznej.
Historia wszystkich edycji Ninja Warrior napisze się na waszych oczach.
Przez pięć lat emisji Ninja Warrior Polska powstała Liga Najlepszych Zawodników Ninja, zdobywających medale na arenie światowej.
Jesteś absolutnie najlepszy.
Tylko dziesięciu zawodników na całym świecie zdobyło tytuł Ninja Warrior. Czy ktoś z Polski będzie jedenasty? Ninja Warrior Polska. Nowa edycja. Dzisiaj o dwudziestej pięć w Polsacie. Wiosną w Polsacie.
Podarowałaś mi najpiękniejsze czterdzieści lat życia.
Nic nie wiem o człowieku, z którym spędziłam całe życie.
Ja nie wierzę w to, że ojciec mógł nam to zrobić.
Nie jest łatwo mieć czterech synów, którzy ci mają w dupie.
A powiesz mi, dlaczego ojciec mnie tak traktował?
Co czujesz, jak myślisz o Wiki?
No ja niczego nie żałuję.
Byłeś z nią szczęśliwy?
Premierowy serial w gwiazdorskiej obsadzie. Bracia. Od ósmego marca w piątki o dwudziestej drugiej dziesięć w Polsacie.
Sponsorem programu jest producent hybrydowej Mazdy C X sześćdziesiąt.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Biotifem Max na włosy, paznokcie i skórę.